Hej, z tej strony Kadol. Zapraszam do pierwszego odcinka z Ligi Legend, który tak naprawdę jest trzecim moim nagrywanym odcinkiem z rzędu. Naprawdę, ja już mam dość, ja chcę, ja chcę coś ugrać. Ja wam powiem krótko. E, nie będę zły, jeżeli przegram w dobrej grze. Ale kiedy... Ym, szukam słowa. Ale kiedy ja przegrywam naprawdę w syfowej grze, kiedy mi nawet idzie, tylko mam drużynę ulepioną z błota i to są jacyś toksyczni Polacy, bo naprawdę przy drugiej próbie miałem toksycznych Polaków. No to było ciężko. <coughs> O właśnie, dlatego na Polaczka gram, to jest Orianna, to, to był najbardziej toksyczny człowiek. Polaczek. Ja, jak to ja, ja już jestem uspokojony, jestem oazą spokoju, prawie oazą spokoju w tej grze. Naprawdę, jeżeli ja będę przegrał, bo ja jestem jeszcze lekko chory, jestem przeziębiony, kaszlę, głowa mnie boli. Dobrze, że gardło mnie nie boli, to bym nie nagrywał, ale tak to mogę nagrywać, ale ile można gadać, ja tu będę gadał prawie godzinę pod rząd. Ja naprawdę, ja chcę to nagrać, chcę zrobić miniaturę, byle była dobra gra. Ja mogę to przegrać, byle żebym miał udaną grę. W, te, w poprzednim odcinku miałem udaną grę jako jeden zawodnik, ale po prostu sama gra była tak niewarta niczego i była tak syfowa. Najciekawszym momentem w grze było to, jak e, mój A D carry zaczął wyzywać wszystkich ludzi z drużyny. No, no, no każdego jak leciało, nie? A, aż go nie wyciszyłem, bo taką bekę sobie z niego robiłem. So, tam, tamten mecz to była beka, beka przez duże bejka. Które przez duże wszystko, normalnie beka na caps locku z dziesięcioma wykrzyknikami. I tak. E, trzeci meczek dzisiaj, także już jestem trochę rozgrzany. I no, widać mój nick. <laughs> Niki będą odsłonięte. Jeżeli ktoś mnie ogląda, taki co gra w LoL'a, chce mnie tam mieć w znajomych, to proszę bardzo. Byle żebym tego za dużo nie miał. No i zaczynamy Ligę Legend, zaczynamy erę Ligi Legend. Co ja przez to oznacza? Co mi to oznacza? Że większość to będzie Liga Legend. Chyba. Bo do LoL'a wróciłem po długiej przerwie, naprawdę chce mi się w to grać. Mam chętkę na granie w tą grę. I po prostu chce mi się to nagrywać. Mm, no wiadomo, to co było przed chwilą, czyli Minecraft też będzie. Bo nie, nie porzucę tego tak o, tylko Minecraft będzie rzadziej, może jeden odcinek na tydzień. Zależy ile będę wrzucał, bo teraz przyszła mi, no już szkoła się rozkręciła na, na dobre. Sporo lekcji, sporo nauki, także trochę jest tego do zajęcia.
E, trochę tego jest do roboty. No... Gry, gry i YouTube to nie jest jak na razie pierwsza rzecz, na której chcę się koncentrować. Zobaczycie, przyjdą ferie, będę miał ferie, będę siedział w domu długo. Oj, to zobaczycie, wtedy przyjdą filmy. Mi się wydaje, że pięć sześć nawet na tydzień może wtedy być. A będę nagrywał dużo, będę miał tak na zapas. Będę miał po feriach ty, tyle odcinków na zapas, że nawet nie zobaczycie, że skończyły się ferie, bo ty, tyle będzie odcinków na kanale. I fajnie, o dobra, gościu chyba sobie haksy wgrywał. Tutaj mamy Veigarito. Na Veigara tak ogólnie na bocie, na, na suporcie to jeszcze nie grałem na takiego Veigarka. Dobra, nie spodziewałem się też tego, że Ciul będzie miał klatkę na pierwszym i nie spodziewałem się, że Lee Sin nam tu wejdzie. Myślałem, że on tak podchodzi, żeby mnie zautoatakować, a on kurde klatkę wrzuca. Jego błąd, bo klatka na <laughs> pierwszym, no wiecie, o co chodzi. Znaczy, czy ja wiem, czy to jest taki błąd, ale no, poszedł flash i poszedł pot, i poszła potka. Też jakoś... No. Grałem w poprzednim meczu na Thresha, to taki hook mu wchodził. Nawet jeżeli tak teoretycznie mnie nie zahaczał. Sprawiedliwość tej gry, naprawdę, to jest sprawiedliwość tej gry. Pff. Zaczynam narzekać, no ale ja się nie dziwię z samego siebie, bo jeżeli przegrywasz dwie gry z rzędu, mając takich debili w drużynie, to naprawdę irytuje cię ta gra. Ale też Liga Legend, czyli tak no du dużo potencjału na content to jest. I czemu dostałem takiego freeza z dupy? A, to jest pozmieniane runy. Ja nie mam pojęcia, jak działają runy, ja nie, nie grałem w tą grę przez grubo trzy cztery miesiące. Że ja nie wiem, jak to działa, nie wiem. Dobra, co mnie teraz zestunowało? Ej, widzieliście to? Klatka zniknęła, dostałem stuna. Ta gra mnie już zniechęca, nie? Jest dopiero trze- mój trzeci meczyk w tą grę. Dobra. Hook był ładny. A, jakbym teraz miał tylko flasha. I nie ma łatwo, nie ma takich ganków. E, tam gdzieś jest Lee Sin. No, dobry ping, dobry ping, kurde, to jest to ogarnięcie mapy.
Ej, czemu nie wziąłeś latarni? Typie! Typie! Kolejny debil! Kolejny debil, no! Why didn't you took lantern? U, stupid. Ja nie mogę, no widzicie jakich, z jakimi ja ludźmi tu muszę współpracować w tej grze. Wziąłby latarnię, to już byłby ich koniec. Nie, ja naprawdę, ja muszę z takimi ludźmi w tej grze współpracować, że ja już mam czasami dosyć. Po, taka trze-, trzecia gra, nie? Gdzie przegrywasz trzy z rzędu, bo masz debili i kurde, dowiadujesz się, że masz kolejnego debila w drużynie. To jeszcze na pozycji, w której ty musisz grać. No clown. Ale widzieliście to, ja mu rzuciłem tą latarnię, wystarczyło ją zabrać. Kurde, jedyne co musiał zrobić, to na to kliknąć prawym i już miałby dubla za to. Już miałby, kurde, dwa trupy za to, za nic normalnie, za kliknięcie prawym na latarnię. No denerwują mnie tacy ludzie, no jeszcze farmić nie potrafi, klikać też nie umie. No fajnie, fajnie, że przyszedł na linię do nas. O fajnie, zużyła dwie, ho, ho. No i widzicie, to mnie zahaczyło, z dupy mnie to zahaczyło, bo nie, nie powinno zahaczyć. O Jezus. Dobra, wchodzi mi ta chwila ciszy. Bo nie wiem co gadać, naprawdę, ja bym tutaj przez całą grę mógł mówić, że jakimi to oni nie są e, małpami, nie? I jaki to A D carry ma trzy I Q. I że hitboxy w tej grze są gównem, ale no nie chce mi się, bo szko-, szkoda mi mojego gardła zużywać. <coughs> Bo chcę go jeszcze poużywać w tym tygodniu. Ech. Ja serio, ja, ja typowi nie, wybaczę, nie wybaczę do końca gry, że on po prostu prawie mnie nacisnął na tą latarnię. Bo to był tak głupi błąd.
No i to było ładne zejście. Trochę takie przedszkole im tu zrobiliśmy, ale no. Niestety. Raz ty jesteś ofiarą przedszkola, a raz drużyna przeciwna. W mojej pierwszej grze tak było, że padłem ofiarą przedszkola. Po prostu wzięli mnie, kurde, we czwórkę przyszli klauny i no, i tak to się rozgrywa. Dobra, i przynajmniej mam teraz nadzieję, że w tą grę chociaż ugramy, albo przynajmniej będzie dobra, bo jak to jest moje trzecie podejście, to kurde jestem lekko już pod... Zaczynam się lekko irytować. Niezły smite. <laughs> Kurde, mistrzowie Polski. Dobra, on mnie nie widzi chyba. Oj, bliet, no. Patrzcie, jaki Lee Sin napaleniec. Już zobaczył, to kurde zaczyna wchodzić. Ja chyba nie mam, ja stąd spadam. No chyba, że dostanę ciastko. Nie mam ciastka, a ja nie mam życia. Nie mam życia, nie mam ciastek. Ej, ładuj się na latarnię.
Ally has been slain.
Ja to wolę rozwalić, bo jeszcze mi wejdą. Tak się kończy bycie, że tak powiem...
Executed.
Um... Co chciałem powiedzieć? Dobra, lecimy z butami, jolo. E, tak, tak się kończy bycie takim dickheadem, że sobie spamujesz jakiś taniec i kurde potem cię dojeżdżają. To się nazywa po prostu karma, to karma po prostu gościa dopadło, to co się tam wydarzyło. Potańczył se, przyspamował tańce i kurde karma gościa wzięła.
Rampage.
Tak to wygląda, ta Qiyana jest dobra, bo ja ją miałem w poprzedniej grze.
Double kill.
No, sześć jeden, tak samo jak w poprzedniej grze jej idzie. A, super, na szóstym, Veigar na szóstym, wspaniale. Nabij szósty poziom. No, giniesz właśnie, wiesz o tym. Pa, udało mi się przejść. A, i po pułapkach, nie ma łatwo. Tak niewiele do szóstego. Weź to przyfarm jeszcze. Co, z autoatakujesz? Nie możesz, nie masz zasięgu na autoatakach, gnojcu. O nie, dobra, bo zaraz mnie karma dojedzie. Karma cię dojedzie. O nie. Dobra. No nie. Ona tam siedzi! Bez kapy, kto tak robi? Kto zostaje w krzaku, kiedy może uciekać? Nie wiem, czy to trzeba być głupim? Pewnie tam są trapy. A jakże, bo trapa stawiała i miała opóźnienie w ruchu sekundowe. O dobra, dostanę freeza. No niech będzie. Mogę slowa dostać i teraz tak. Cyk, outsmarte, to minąłem klatkę.
Down.
O Jezu.
Ja będę, ja cały czas narzekam właśnie na to, że Riot dało taki mały zasięg tego. Jakby to chociaż szybko leciało, nie? Jak ten hook e, Blitzcranka, ale nie, to leci milion lat. Thresh to jest taki Blitzcrank, który trochę skilla <laughs> wymaga. Bo u Blitzcranka to Q leci na tyle szybko, że ludzie się nie strzają, kiedy nawet zostali zgrabowani, a tutaj to trochę jest czasu na reakcję. No, pingnięcie trzykrotne. Najlepsze. A jak ona tam tak szybko przybiegła? Eee, S S, S S given. S S given. No S S był. Znaczy, outsmarted, nie?
An enemy has been slain.
I teraz jeszcze outsmarted. No kurde. No szedł przy ścianie, nie? No Jezu, teraz będzie kurde bruch, bruch. Bierz latarnię!
You have slain an enemy.
I znowu latarni nie wziął, nie? Ulta by nie marnował, jakby wziął latarnię, ale nie, ja nie wezmę latarni. Spoko, ja mam... No kurde, widzieliście to? Jakby Thresh miał taki zasięg, to już bang wszedłby hook. Ale nie, Rito musi mieć takie zasięgi. Rito, Rito lepiej myśli od ludzi. Czy Rito też ludzie, ale wiecie, Rito myśli lepiej od graczy. A, nie ma łatwo, patrzcie, jaki kurde już leciał. Ale ona ma za dużo obrażeń.
An enemy has been slain.
<laughs> Boże, jaki outplay, nie? <laughs> Widzieliście to? Jaka wojna A D carry! Jakie kurde stanie w miejscu i rozdawanie autoataczków. Ty lepiej się cofnij, bo ja się nie wyratuję z tej sytuacji. Ale widzieliście to? Ja- jakie tam były place'y ro rozdawane? To się nazywa wojna A D carry, nie jakieś dodżowanie skillshotów, bieganie wokół siebie i autoatakowanie, resetowanie, resetowanie autoataków, nie? O, ten, ten, ten nieźle porobił, ale jednak nie porobił.
An ally has been slain.
Eee, no, tylko taka wojna A D carry na autoataczki typowa, a ja nie mam w ogóle bladego pojęcia, co ta postać robi, ta Qiyana.
Enemy has been slain.
Ja w tą grę nie grałem od trzech miesięcy. Nie wiem, co tu się dzieje? Kto to kurde jest? Znaczy, jak kończyłem, jak, jak robiłem sobie tą długą przerwę, to Qiyana już chyba wyszła.
Ally has been slain.
Nie, no to jest retard. Ile razy on poniósł tę latarnię? Nie wiem, on był zapatrzony w falę minionów, że on tego nie widział. O, brawo, właśnie teraz zginąłeś.
An ally has been slain.
Boże, jaki debil. E, naprawdę, widzicie, z kim ja tu pracuję, nie? Ona wcale nie jest genialna.
Ej, czemu nie dostała agro od tureta? Widzieliście jaki... Ej, chodź! Typie!
An enemy has been slain.
No synu, no! Weź kurde latarnię tym razem, na serio, bo cię udupię. No co za clown! No Jezu, wy widzicie, z kim ja tu pracuję? On nawet nie widzi, on kurde nic nie widzi, on jest półślepy. Yy, tak totalnie. Na jedno oko chyba tylko widzi, że ja mu tam latarnię wrzuciłem. Śmiechuwa, po prostu śmiechuwa i X D D D D się szerzy, jak widzę tego gościa. Naprawdę chce mi się śmiać i płakać jednocześnie, bo to jest clown. Ej, my I D C.
An ally has been slain. You have been slain. Your turret has been destroyed.
Sorry, ale musiałem, bo już nie wytrzymuję powoli. Eee, muteal. Kurde. No dobra. <laughs> Naprawdę, bo już ta gra mnie tak denerwuje w tym momencie, że ja, ja nie mogę. Nie, dobra, ja już daję zero S S-ów specjalnie tym gnojkom, ale widzieliście, bo gość y, idź na, y, pinguje ci, że idzie ganka, wbijasz w nich z wyprzedzeniem, żeby ich tam postunować, to a jednak wiesz co, chyba se zejdę kraba zabiję. No sami słyszycie, jak to głupio brzmi, no X D na lewo i prawo. X D na lewo i prawo. Ja teraz pierniczę, ja nie zamierzam, kurde, stać na tym bocie z tym, e, no, no kurde, no, no nazywajmy rzeczy po imieniu.
O, patrz, ta przyszła. Ale kurde, co ty tu robisz? No patrz, kurde, bota trza... Chodź. Nie no, serio, to jest idiota. To jest taki idiota przez duże i. Ja naprawdę, ja wyzywam, ale to jest debil.
Shut down.
Zostawia se bota tylko po to, żeby przyjść na mida nie wiadomo z jakich powodów. Bang. O Boże, ale zagranie.
Enemy killing spree. Enemy double kill. Rampage.
<sighs> Zaraz walnę głową o biurko, bo już nie mogę. Takie playsy ci ludzie zarzucają, widzieliście to? Ale on to zagrał. Miał warda w tym krzaku, w tym krzaku, o tutaj, miał warda, nie? To zamiast tam się stepować, zrobić im plecy, a wjadę prosto w nich.
Unstoppable.
I ty kurde se, se po tym myślisz, nie? Czy, czy on jest głupi, czy on jest botem? Albo jest kurde głupim botem zaprogramowanego przez idiotę, nie? I jak zwykle przychodzi drużyna A z, pół, z półrocznym opóźnieniem. Ta zostawia farmę po, jak debil, bo chce coś tam zrobić.
Kill.
Nie no, ja, mi się wydaje, że, że każdy... Ech, straciłeś pięć creepów, brawo, straciłeś ponad dwieście golda. Ja się użeram z idiotami dzisiaj. No patrz, ja, ja mu... Dawaj mi duszę, ja chciałem po duszę, a ten debil mi z nim ucieka. Ja chcę mu pomóc, a ten debil ucieka. Wiecie, to są idioci, oni w ogóle nawet nie widzą, co ty chcesz zrobić. Ja ogólnie najlepiej nie gram, ale ja mam przynajmniej to do siebie, że ja chociaż kurde jestem mądrym graczem, wiem, co się ma zaraz wydarzyć, wiem, co oni zrobią, nie? A oni po prostu jak ten Jarvan, o idę na bota? Nie, idę na mida jednak, bo zobaczyłem dżunglera, że tam im kurde chodzi po linii. Walę im S S-a, żeby nie było.
An ally has been slain.
Ale ten idiota ze mną łazi, nie wiadomo po co. Co on chce kurde osiągnąć przez takie coś, to ja nie wiem.
Legendary.
Odfleszował. Wow, patrz, tak kliknął.
Ajajajajaj. Najciekawiej nie jest. Patrz, czekaj, celowo, celowo stanę. Ej, bez kapy, że ona tu... Ile jeszcze? Może trzeciego trapa tu jeszcze gdzieś postawiła, szmato.
An enemy has been slain.
No zasrany slow, widzieliście? Wszystko przez tego slowa od M F-y. Mam nadzieję, że masz smite'a chociaż.
An enemy has been slain.
A, dobra.
Legendary.
Nie wiem, po co flashowałem, nie pytajcie się mnie, ja jestem tak wymęczony, już tak mnie łeb nawala.
Your team has destroyed a turret.
Ja serio, chcę to skończyć i mieć to z głowy. O, ten milion pingów, a to jest Nashor? To jest Nashor. Jeżeli go zrobimy, będę miał <laughs> jedną misję przynajmniej skończoną. Ale te misje. Dobra, tak sobie przypomniałem.
Team has destroyed a turret.
Co nieco powiedzieć, co ja chcę tu nagrywać, kurde, w tej Lidze Legend. No na pewno chcę nagrać co nieco o tym.
Ally has been slain. Legendary. An enemy has been slain.
Hmm.
Double kill.
No już idziemy, tylko jeszcze temu idzie. No nie, moje kurde mobilitki.
An ally has been slain.
Jezu, naprawdę, to agro od creepów mnie czasami tak denerwuje.
Kill. Quadra kill.
A, kwadra. Penty nie będzie. Dawaj, no tego Nashora. Zrobimy to? Ale przylagowało, o chłopie. Nie no, zrobimy, zrobimy, tylko gorzej jeżeli no, taki lisinek tu se pomyśli, o zobaczę na Nashora, nie, zwarduję Nashora. O, Nashora nie ma, albo Nashor, Nashor jest na sto H P i smajcik. Bo i tak może być.
Ej, dobra, bo już myślałem, że znając moje szczęście, to kurde ktoś już będzie tam na mnie czekał pod tym naszorem i mnie zabije. No, na szczęście nie. Ojejku. Dobra. A te stresze mam, jest zawsze taki problem. Patrzcie, mam po, ponad sto pięćdziesiąt armora i odporności na magię. Ale co mi to daje, jak ja mam niecałe dwa tysiące życia? Qiyana tyle. Qiyana ma więcej, bo ma dwieście. Ja, ja jesteś normalnie takim papierkiem. To jest pap-, to jest pseudo-tank, to jest papierkowy tank. No, Qiyana to w ogóle poszła się ścigać z kimś, nawet nie wiem z kim. Dobra, ona jest idiotką. Jeszcze, patrzcie, dostaje latarnię pod nogi, to fleszuje. Opiszcie tego gościa innym słowem niż X D. No to nie jest słowo, ale innym wyrażeniem. Czy da się tego gościa opisać innym wyrażeniem niż X D? Weź chociaż tureta. O, fajnie, ktoś tam podebrał mu killa i się dzie- dzieciak denerwuje. Ale dobra, przynajmniej będę miał ee, ten, e, co wstawić, nie? Po, poszedł jeden rage, to prawda, to był mój pierwszy rage w LoLu. Od, od kurde, nie wiem, gram w to jak, jakieś półtorej tygodnia około w to gram, nie? I to, to był mój dopiero pierwszy rage'ik. No to nie było wiele, nie? Po kilka słów na caps locku i jedno polskie przekleństwo, to jeszcze nie rage'ik.
Your team has destroyed a turret.
Nie wierzgaj się, to cię osłonię. Yes. Po co ja się w ogóle staram i ja tego gościa shielduję?
Legendary.
Ej, widzieliście? Zginął, dostał ulta. Widzieliście to?
An ally has been slain.
O fuck off.
Eight.
Ale widzieliście, co tam się stało? Yasuo podbi-, kurde, podbił nas ulta, nawet jeżeli on już zginął. Rep Jax. Boże, będą dzieci się reportować za to, że pentę komuś wziął przez przypadek. Może, sy do, może dobrze grają, ale ich mentalność to jest naprawdę na poziomie X D. Czy ja nie mówię, że ja też mam jakąś wielką mentalność, bo Rage w końcu mnie wziął, ale to taki mały. Przynajmniej mordy nie wydarłem. To ludzi wyzwałem trochę. O chłopie. Kurde, butelka mi, mi się przewróciła z wodą. A, a gdzie ją trzymam? Obok klawiatury. Pff. O synu, ale bym się załatwił. Dobra, dwudziestopięciominutowy odcinek, już można kończyć, bo serio, potem to się będzie wstawiało trzy, trzy godziny. No, no trochę to długo zajmie. Dobra, wiecie co, na Lola, takiego zwykłego, nie będę robił playlisty, tylko na rankedy.
Ally has been slain.
O, fajnie.
An enemy has been slain.
Double kill. An enemy has been slain.
Okej. To był ult?
Triple kill.
Tak, to był ult.
Double kill.
Dobra, i to jest koniec. Dobra, a koniec, no to G G. Także no... Pierwszy odcineczek z Ligi Legend, myślę, że... Czy, czy mój pierwszy odcinek ogólnie z Lola, ale pod trzecią próbą, wiecie, o co mi chodzi, nie? To dopiero to aż trzecia próba, kurde, nagrania tego odcinka, a ty czemu tego nie kończysz? Boże, by jeszcze po farmę se poszła, to patrzę, se pójdę po tuszę. Także no, pierwszy odcineczek z Ligi Legend, niedługo będą kolejne, oczywiście o Minecrafcie nie zapominamy. I z Ligi Legend coś się jeszcze wymyśli ciekawego. Także no, mam nadzieję, że wam się podobało. Nara!